Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak wejść do ustawień dewelopera na Samsungu S dwadzieścia cztery Ultra. Aby wejść do funkcji dewelopera, należy wejść w ustawienia, następnie zjechać na sam dół i wejść telefon informacje, następnie informacje o oprogramowaniu i kliknąć pięć razy w numer wersji. Następnie wpisać kod do telefonu i tryb programisty został włączony. Następnie wyświetli nam się po wpisaniu opcję programisty, opcję programisty. Jak widz-, widzimy, aktualnie są włączone. Widnieje tutaj du- dużo więcej ustawień niż może użyć normalna osoba. Są one przykładowo, można raportować o błędach, można ustawić hasło do kopii zapasowej, debugować U S B i wiele różnych zaawansowanych opcji. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika i zapraszam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.